Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj przeanalizujemy sobie i omówimy pierwszy oficjalny zwiastun do Venoma 2, czyli Let There Be Carnage. W rolach głównych znowu Tom Hardy jako Venom i Woody Harrelson jako tytułowy Carnage. Oczywiście zobaczymy powracające postaci, ale o tym porozmawiamy sobie później. Pierwszy film Venoma z 2018 nie zachwycał. Jedynym takim mega wielkim plusem było CGI, które było dobre, a największym minusem moim zdaniem to było brak historii, brak jakiejś spójnej fabuły, nierówne tempo, no i PG-13, czyli szkoda, że nie było tam po prostu więcej krwi. Zwiastun do sequela Venoma, który premierę będzie miał już we wrześniu 2021, zapowiada się zupełnie inaczej. Będzie bardziej mroczny, bardziej krwisty, mam nadzieję, no i przez to bardziej mięsisty. Za chwilę omówienie i analiza zwiastuna, ale zanim do tego przejdziemy, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Zwiastun zaczyna się od pięknego zdjęcia San Francisco. Co nam to mówi? Mówi to nam, że film będzie znowu dział się w San Francisco. Ale dlaczego to jest ważne? Ponieważ Venom jest od studia Sony i gdyby to było od studia Marvel, to prawdopodobnie film działby się w Nowym Jorku, w którym widzielibyśmy innych Avengers, czy w ogóle innych superherosów. A tak to jest z dala od tego napakowanego herosami Nowego Jorku, w którym, przypominam, mieszka Spider-Man, który miał się pojawić w filmie, ale o tym troszeczkę później, bo wydaje mi się, że jednak się pojawi, ale w zwiastunie tego dosłownie nie powiedzieli, nie przekazali. Ale o tym trochę później, jeżeli nie możesz się doczekać, no to oglądaj dalej. Eddie Brock i Venom ustalili sobie zasady. Andy Serkis, reżyser filmu, powiedział, że mniej więcej Venom 2 dzieje się 18 miesięcy po wydarzeniach z pierwszej części, czyli półtorej roku. No i jak to zazwyczaj bywa w akademikach, czy gdzieś w mieszkaniu, czy domu, który się dzieli, są pewne zasady, żeby, no nie wiem, czyścić po sobie kibel, nie wyjadać z lodówki i tak dalej. A Venom z Eddiem sobie zrobili taką najważniejszą zasadę: nie zabijać czy nie zjadać ludzi. I jest to bardzo fajna zasada, jest to nawiązanie do pierwszego filmu, w którym Venom chciał jeść tylko ludzi, nie mógł zostać zaspokojony, jego głód był po prostu przeogromny, a Eddie jako dobry człowiek nie chciał zabijać, no więc nie pozwolił Venomowi jeść ludzi. Tak więc widać, że ich symbioza No jakoś działa. Przez 18 miesięcy się nie pozabijali, także widać, że są w cudzysłowie przyjaciółmi. No i teraz zwiastun otwiera taka komediowa scena, gdzie Venom robi śniadanie prawdopodobnie dla dwójki albo prawdopodobnie dla samego siebie. Jak widzicie, mieszkanie jest troszeczkę zniszczone, ale Eddie się tym raczej nie przejmuje, bo widać, że to się dzieje na porządku dziennym. Tak więc takie śniadanka to pewnie u nich codzienność. Jak możecie zauważyć, po mieszkaniu latają kury i inne zwierzaki domowe, prawdopodobnie kolacja albo przekąska Venoma. W rękach Ediego możecie teraz zauważyć zaproszenie od Cletusa Cassidy'ego, które napisał jeszcze będąc w więzieniu, które zobaczymy nieco później w zwiastunie. Wygląda na to, że Cletus i Eddie są takimi przyjaciółmi od listów, być może znali się wcześniej, a być może Cletus próbuje wykorzystać Ediego do swoich celów. Zobaczymy, jakie to będą cele. No i dalej kolejna komediowa scena, czyli Eddie Brock wchodzi do tego słynnego sklepu pani Chen, w którym w pierwszej części Venom uratował ją, a właściwie jej sklep przed bandziorami. Jak możecie zobaczyć, pani Chen nie robi sobie nic z tego, że z Ediego wychodzą jakieś venomiaste macki, tak więc wygląda na to, że się zaprzyjaźnili. No i teraz wielka bomba, ponieważ tutaj w tej scenie, na tym obrazku, który teraz widzicie na ekranie, jest Stan Lee. Mimo że Stana Lee nie ma z nami już od paru lat, to nie oznacza to, że nie może pojawiać się w filmach superbohaterskich. Jak widzicie, po prawej stronie znajduje się czasopismo z okładką, na którym jest jeden, jedyny Stan Lee. No i w końcu poznajemy Cletusa Cassidy'ego, którego widzieliśmy w scenie po napisach w pierwszym filmie z 2018. No jak widzicie, troszeczkę się zmienił, obciął te klaunowate włosy, nie wygląda już tak komicznie. Jak możecie zauważyć, Cletus pisze zaproszenie, czy list, czy cokolwiek to było, które Eddie dostał we wcześniejszej scenie tego zwiastuna. Na ścianie są różne obrazki, napisy, które wskazują na fajne rzeczy, ale jakie to musicie sami sobie odgadnąć. Ja wam powiem tylko jedno. Mroczna Phoenix, X-Men. Oby tylko ten film nie stał się takim właśnie mrocznym Phoenix. A jakie jeszcze rzeczy zauważyliście na ścianie w więzieniu Cletusa? Dajcie mi znać w komentarzach. Jednak zostawię coś dla was do odkrycia. W zwiastunie Cletus mówi do Ediego, że ty i ja jesteśmy tacy sami. Raczej w tym momencie, będąc w więzieniu, wygląda na to, że Cletus nie jest Carnage'em.
Wygląda na to, że chodzi mu o to, że są tacy sami pod względem takiej powierzchowności. No i w końcu możemy zobaczyć Venoma w pełnej okazałości. Jak zwykle CGI jest mega dobrze zrobione, a Venom pojawił się w ciemnej alejce. Jak możecie zobaczyć, z prawej strony jest taka kobieta w żółtym płaszczu. Wygląda na to, że Eddie, przechadzając się po ulicach San Francisco, zauważył, jak ktoś napada na kobietę, no i po prostu Venom przejął rolę, przejął pałeczkę, no i uratował kobietę z opresji, jednocześnie pewnie się najadając, ale to musimy zobaczyć w filmie. Jak teraz możecie zobaczyć na ekranie, Eddie bada przeszłość kryminalną Cletusa. Będzie to bardzo ważny element filmu i wydaje mi się, że to właśnie robił Eddie przez ostatnie 18 miesięcy między Venomem 1 a Venomem 2. Dalej widzimy tutaj agenta Mulligana, czy policjanta Mulligana granego przez Stevena Grahama. W komiksach Mulligan jest też symbiontem, trzyma w sobie symbionta o nazwie Toksyna, Toxin. I tutaj, jak widać, agent Mulligan bada sprawę Cletusa Cassidy'ego, także wydaje mi się, że będzie on bardzo mocno związany z kryminalną przeszłością Cletusa i być może on też jest symbiontem. Kto wie, zobaczymy w filmie, ale moim zdaniem to już byłoby ich za dużo, bo będziemy mieli Venoma, Carnage'a, kogoś jeszcze, o kim wspomnę później, no i jeszcze tą toksynę, także czterech. A myślę, że to jednak jest za dużo, a wy dajcie mi znać w komentarzu poniżej. No i oczywiście jest tutaj nawiązanie do Spidermana Sama Raimiego, tej oryginalnej trylogii, ponieważ zwróćcie uwagę, jaką gazetę czyta agent Mulligan. Jest to Daily Bugle, czyli gazeta, którą znamy z redakcji J.J. Jamesona, którego, no, jak właśnie wspomniałem, znamy z trylogii Spidermana Sama Raimiego. Także to jest właśnie to połączenie ze światem Spidermana i jest więcej tego. Jest więcej wskazówek na multiversum, ponieważ jeżeli zatrzymacie zwiastun w odpowiednim momencie, w gazecie widać napis Angers L i Nightm. Także oczywiście to wskazuje na to, że to jest Avengers, Lose albo Let i Nightmare. Jest to nawiązanie do oczywiście Avengers, no a Nightmare jest nam możliwym nawiązaniem do Stephena Strange'a i jego arcywroga Nightmare'a, czyli Koszmara. I będzie to raczej takie pojawienie się jak Michael Keaton, czyli Vulture w w zwiastunie Morbiusa. To będzie tylko takie krótkie nawiązanie, krótkie pokazanie, że te światy są ze sobą związane, symbiotyczne, tak jak Venom z Eddiem Brockiem albo Carnage z Cletusem Kassadym. Dalej możemy zobaczyć ośrodek Ravencroft i jest to taki ośrodek jak w DCEU czy w DC Universe Arkham Asylum. Jest to taki, powiedzmy, <laughs> szpital, w którym eksperymentuje się na ludziach. I wydaje mi się, że właśnie w tym miejscu Carnage przejmie ciało Cletusa Cassidy'ego. Zobaczymy, jak to będzie się rozgrywało, ponieważ pojawiły się jakiś czas temu zdjęcia, w tym zwiastunie zresztą też się pojawiły, o czym wspomnę za chwilę, zdjęcia palącego się budynku. Wygląda na to, że wydaje mi się po prostu, że to będzie właśnie, to będą zgliszcza tego ośrodka Ravencroft. Ale jak będzie, zobaczymy. Być może Cletus, a właściwie Carnage w tym momencie, rozpęta piekło w tym szpitalu Ravencroft, a Venom będzie chciał go powstrzymać albo mu pomoże. Kto wie, jaka jest wasza opinia? Piszcie tam, gdzie zwykle. No i dalej poznajemy Shriek, czyli kolejnego właśnie wroga Venoma, czyli to jest ten trzeci wróg, o którym miałem wspomnieć. Shriek to jest miłość Cletusa Cassidy'ego w komiksach oczywiście. Czy tak będzie w filmie? Zobaczymy. Jest zamknięta w tym ośrodku Ravencroft i być może właśnie Carnage będzie chciał ją uratować, czy właściwie wyzwolić z tego ośrodka, dlatego spali cały ten szpital. Do mocy Shreka należą manipulacje dźwiękiem, czyli coś, czego Venom nie lubi, czyli coś, co może być ciekawym elementem w finałowej walce. Shriek i Carnage kontra Venom i ktoś jeszcze, o czym wspomnę później. <clears throat> Spider-Man. <clears throat> Co? Dobra, jedziemy dalej. Na tym zdjęciu widać Venoma w pełnej okazałości, który udaje Batmana. Jak wiecie, Batman zawsze stoi gdzieś na krawędzi budynku, spogląda na miasto. A tutaj wydaje mi się, że Venom jest na dachu Instytutu Ravencroft, ponieważ w zwiastunie Woody Harrelson mówi, że próbuje uratować kogoś, czy oswobodzić. Także wydaje mi się, że to jest ta scena, w której Carnage ratuje Shriek, czy oswobadza Shriek, czy Shreka, nazwijmy ją Shrek, żeby było łatwiej, a Venom będzie próbował im przeszkodzić. No i dalej Spider-Man, cameo.
Powiedziałem Spider-Man? Nie, miałem na myśli Spider-Man, bo nie dostaliśmy Spider-Mana, ale dostaliśmy człowieka i pająka. A jak wiecie, w takich filmach i w takich zwiastunach nic nie dzieje się przez przypadek. Widzimy tutaj, no nie oszukujmy się, jest to Cletus Cassidy w więzieniu piszący to zaproszenie, czy ten list dla Eddiego Brocka. No i po tym zaproszeniu idzie sobie pająk, a Cletus go miażdży na papkę. I to jest właśnie moim zdaniem potwierdzenie, takie ala potwierdzenie, bo nie chcę oczywiście tego powiedzieć wprost, no bo to byłoby po prostu mistrzostwo świata, gdybyśmy zobaczyli Spidermana w zwiastunie. Ale jest to takie nawiązanie do tego, że w przyszłości Carnage może walczyć ze Spider-Manem, albo będzie Carnage i Shriek kontra Venom i Spider-Man. Jeżeli tak by się stało, to ten film roztopi internet. Mówię wam, będzie epicka walka. Ale to też może być nawiązanie do współpracy, takiej ścisłej współpracy studia Marvel i studia Sony i pokazuje po prostu przyszłość, co będzie działo się w przyszłych filmach. No i teraz, tak jak powiedziałem na początku, że Cletus Cassidy w więzieniu jeszcze nie był zmutowany, nie miał w sobie symbiontu. I teraz tak, wydaje mi się, że egzekucja Cletusa będzie miała miejsce w Instytucie Ravencroft, a wcześniej był w zwykłym więzieniu, prawdopodobnie o zaostrzonym rygorze. W każdym razie, co chcę powiedzieć? Wezmą go z więzienia, zawiozą do Instytutu Ravencroft. W instytucie zostanie zamiast, bo wiecie, ma mu być wstrzyknięta trucizna, a zamiast trucizny wstrzykną mu symbionta, aby, no nie wiem, mieć kolejny eksperyment za sobą i wtedy, kiedy symbiont będzie miał zostać zabity, czy to ciało Cletusa miałoby zginąć, Carnage się obudzi i wszystkich rozwali. I wtedy właśnie zobaczymy ten palący się budynek, czyli właśnie Instytut Ravencroft. Jak widać, dwie osoby z niego wychodzą. Prawdopodobnie jest to Shriek czy Shrek i Carnage. Ale co wy o tym sądzicie? Co sądzicie o takiej teorii? Dajcie mi znać w komentarzu poniżej. No i tutaj widać moce Shreka w pełnej okazałości. Jest zamknięta w szklanym więzieniu. No i jak widzicie, krzyczy. Oczywiście nie usłyszycie tego, bo wyłączyłem dźwięk, bo zjadłyby mnie prawa autorskie, ale możecie zobaczyć, że ewidentnie krzyczy, a wszystkie jej papiery latają wokół, co wskazuje na używanie mocy, czyli fali dźwiękowych. Tak jak powiedziałem, będzie to bardzo ciężki przeciwnik dla Venoma, który przecież takich fal dźwiękowych nienawidzi.
No i dalej w końcu widzimy Carnage'a, który rozwala czy sieje właśnie zamęt wśród policji, czy wśród jakichś tam samochodów. Prawdopodobnie będzie to jego ucieczka z Instytutu Ravencroft, ale fajnie zobaczyć, że będzie to naprawdę na wysokim poziomie. CGI myślę, że w tym filmie będzie naprawdę mega dobrze zrobione, no i obym się nie mylił i jego ucieczka będzie naprawdę widowiskowa. No i teraz na ekranie możecie zobaczyć Carnage'a w pełnej okazałości, w pełnej krasie, w pełnym świetle, no może nie w pełnym, ale w półmroku. Wygląda iście perfekcyjnie, nie mogę się doczekać ostatniej walki Venoma z Carnage'em, będzie to naprawdę fajna rzecz. Jak możecie zobaczyć na jego design jest bardzo mroczny, jest dużo mroczniejszy, taki bardziej postrzępiony niż Venom, co będzie takim fajnym porównaniem, właściwie taką odskocznią od takiego komediowego tonu tych, wiecie, przygód Venoma i Eddiego Brocka. Tutaj zobaczymy coś takiego naprawdę mrocznego, co będzie właśnie wyważało te wszystkie żarty. No i a propos żartów, wchodzimy znowu w interakcję Eddiego i pani Chen i oczywiście Venoma, która mówi, że jego zamówienie na czekoladki jeszcze nie przyszło, na co wydaje mi się, że Venom wskazał, że chce raczej zjeść panią Chen, czyli Venom musi być non-stop przypominany, non-stop stopowany przez Eddiego, żeby nie jadł ludzi, żeby przestrzegał ich takiej, chciałem powiedzieć niepisanej zasady, ale przecież oni ją sobie spisali. Także Venom ciągle próbuje, no i może mu się kiedyś uda. Może w Venomie 2, kto wie. Chcecie, żeby zjadł kogoś? Może kogoś ważnego, jak dziewczynę Eddiego, byłą dziewczynę Eddiego, albo właśnie panią Chen. Zobaczymy, czy tak się stanie, nie mam zielonego pojęcia. No i ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jeszcze raz Carnage w pełnej okazałości na tle, czy właściwie gdzieś w kościele, ponieważ za nim znajduje się witraż. Zajebista scena, zajebiste ujęcie, no nie mogę tego inaczej ująć, mega dobrze. Wygląda na to, że ostateczna walka Venoma i Carnage'a będzie odbywała się gdzieś w kościele, który jest pełny organów, pełny jest jakichś dzwonów, pełny jest być może Shreka, czyli same takie wysokie dźwięki, których Venom nienawidzi i w tym momencie będzie mu potrzebny do pomocy Spider-Man, ale to tylko moja teoria, raczej się tak nie zdarzy. Tak więc to była moja analiza i omówienie pierwszego zwiastuna do drugiej części Venoma, czyli Let There Be Carnage, który premierę będzie miał 24 września 2021 roku, o ile nic się nie zmieni. A mam nadzieję, że już się nic nie zmieni, bo pandemia na tą chwilę przynajmniej nam odpuszcza, odpukać. Puk, puk, puk.
Dajcie mi znać, co sądzicie o tym zwiastunie, czy spełnił wasze oczekiwania, czy chcecie więcej, czy no nie wiem, czy wam się nie podoba. Wszystko, co sądzicie o tym zwiastunie, wszystkie teorie, wszystkie połączenia do MCU, do Spidermana. Opiszcie mi swoje wrażenia, oczywiście w komentarzach poniżej. Ja czytam je wszystkie, możecie być pewni. Nie na wszystkie odpowiadam, bo nie mam aż tyle czasu, bo jest was aż tylu, ale wszystkie czytam. Także jeżeli chcecie się przywitać, to napiszcie cześć w komentarzu, a na pewno wam odpowiem. Kto dotarł do tego momentu, no to na pewno zasłużył na odpowiedź i serduszko. Także pamiętajcie, słowo cześć w komentarzu, a dostaniecie serducho. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.